Witajcie, moi drodzy, na kanale Świecznik. W nowym 2025 roku chcę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, pieniędzy, miłości i żeby Wasze roślinki rosły jak szalone, były piękne i zdrowe. Zrobię Wam taki, dziś jest piątek, jest czas na lunch. Moje jedzenie się już przygotowuje, to znaczy odgrzewa, a ja Wam szybciutko zrobię tutaj haul mojego kącika roślinnego 3 stycznia, jak wyglądają moje rośliny w moim malutkim mieszkanku, jeszcze przed sprzątaniem, więc jak zobaczycie gdzieś jakieś dziwne rzeczy, to zignorujcie to. Zaczynamy od mojej monsterki, która kupiona była w Biedronce i ona bardzo dużo przechodziła rzeczy różnych takich, była na balkonie, bo zgniły korzenie, widzicie, ten liść jest taki brzydki, bardzo wolno rośnie. Tutaj jest jedyny liść, który jest właśnie z tymi dziurami. To na przykład jest jedna odnoga, bardzo wolno rośnie, a tutaj wygląda generalnie tak. Nie podlewam go dużo, tego kwiatka, rzadko podlewam, ale i tak jak tylko podleję, od razu na liściach tutaj są kropelki, chociaż niedużo podlewam, więc jakoś nie potrzebuję dużo wody. Słabo u mnie rośnie, ale daję jej szansę. Obok mamy przestawioną z regału ostatnio Philodendron Green Princess, Globe, tak. Piękny kwiatuszek z takimi, zobaczcie, twardymi, lśniącymi liśćmi. Ostatnio mi wypuścił tutaj nowego listka, tego, tutaj też, jak zobaczycie, jest nowy liść, tutaj też coś rośnie, więc bardzo fajnie się rozwija, nawet teraz w zimie. Słuchajcie, i co? I nie podlewam go dużo, tak gdzieś czytałam, no, że filodendrony muszą mieć zawsze tam wilgotno czy coś, wcale tak nie jest. U mnie właśnie z umiarkowanym zapotrzebowaniem na wodę akurat. Proszę. Tutaj mamy też kupione w Biedronce Alokazja Fryderyk, która u mnie zawsze średnio stoi w 4 liściach, słuchajcie. Jak jeden liść zaczyna się gnić i jakby przechodzi w stan spoczynku, tak jak widzicie tutaj takie już prześwity, to gdzieś pojawia się następny, wychodzi. Także odkąd kupiłam gdzieś w lecie tę roślinkę, czy chyba we wrześniu, to tak to wygląda. Trzymam właśnie w lechuzie pon, której nie znoszę.
I tutaj zawsze, żeby była woda, korzonki. Nie mam doświadczenia z hydroponiką, niczym nie nawożę, tak sobie rośnie. Jak rośnie, tak rośnie. No, zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj mamy moją ukochaną zielistkę. Zielistka Ocean to jest chyba ta taka normalna, z którą się po prostu bawię na wszystkie strony. Od takiej małej urosła do takiej, z trzech takich minimalnych, słuchajcie, pędów. Przesadziłam ją ostatnio do takiej przeźroczystej doniczki i w mojej pięknej osłonce z Pepco sobie tutaj rośnie. Obok mamy, który już znacie, przeniesiony z regału, pięknie rośnie, bardzo mało wody, bardzo mało wody używam. Epipremnum Global Green z piękną wariegacją, taką jasną zieloną i gęsty, ma bardzo dużo nowych listków. Te listki cały czas się, zobaczcie, tutaj też listeczek pojawiają nowe. Bardzo go lubię, tego kwiatuszka. Bardzo. Tutaj mamy bardzo wolno rosnącego, to jest Scindapsus aureum bodajże, czy coś takiego. Tak sobie rośnie, taka małe te listeczki. Ostatnio jeden był żółty, wycięłam go. No, ale podoba mi się kolor go. Więc on sobie tutaj siedzi. Tutaj mamy Philodendron Brazil, prawda? Który był, słuchajcie, ogromnym kwiatkiem oryginalnie u mnie, ale zgniły mu korzenie. Coś się stało i po prostu przestał rosnąć. I te pędy, które udało się uratować, czyli chyba dwa, ja je ucięłam i przez bardzo długi czas ukorzeniałam w wodzie. I wsadziłam chyba miesiąc temu. Póki co rośnie sobie. Jak widzicie, te liście są bardzo takie, no bardzo może nie, ale zakurzone. Chociaż ja regularnie je czyszczę, ale to nic nie daje, bo tak w mieszkaniu jest dużo kurzu, że praktycznie codziennie bym musiała to robić. Tu mamy Scindapsus Trebi, który wypuszcza też teraz w zimie, zobaczcie, nowe liście. Te pędy się już takie wydłużyły. Tu jest nowy listek, tu też wypuszcza. Ładnie rośnie. I obok Philodendron Florida.
Z ogromnym, to jest nowy liść, który u mnie wyrósł. Tu jest, zobaczcie, ten liść był. Ten też był, jak go kupiłam na Allegro, to w ogóle była porażka, nigdy więcej. Przyjechał połamany i w ogóle beznadziejnie zapakowany. Dwa piękne, duże liście były złamane. Ale zobaczcie, tu wychodzi nowy listek i tutaj wyszedł chyba tydzień temu kolejny. Widzicie, młodziutki, piękny, jasnozielony. Ten też taki był i one potem właśnie tak ciemnieją. Ten jest jeszcze taki miękki, chociaż ma, tu go coś użarło, chociaż ma pewnie z 3 miesiące, a potem się robią takie twarde, bardziej mięsiste. Tutaj mamy bardzo wolno rosnącego z Kauflandu Sansewierię, która bardzo wolno rośnie. U mnie wypuściła ten pęd i ten pęd latem. Też go miałam na balkonie, gdzieś sparzyły mu się liście przy okazji. Tu możecie zobaczyć właśnie, jak wygląda poparzenie od słońca. Rośnie wolno, ma krótkie te pędy. Zobaczymy, co będzie dalej. Tu szalony kaktus, jak on się nazywa? Ten kaktus. To jest kaktus, który się nazywa taki fishbone kaktus po angielsku, a po polsku zapomniałam teraz nazwę. Te wszystkie pędy takie, które tutaj widzicie, to wszystko takie długie, to puścił u mnie. Tak sobie tutaj siedzi. I tu na dole mamy Sansewierię taką rozgwiazdę. Tu obok mamy chyba Moonlight. Właśnie kupiłam ją już z takim pękniętym niestety listkiem. Bardzo tutaj nic się tak wielce nie dzieje. Pumeks, żeby ją w miejscu utrzymać. I moja stara Sansevieria z Biedronki wyratowana. To jest nowy liść. Ten jest nowy liść. I tu jak zobaczycie, złamałam go oczywiście, już dwa listki wychodzą. I tam ostatnio widzę, widzicie to? Trzeci wychodzi nowy. Nawet czwarty. Bardzo mało podlewam. Także tak to wygląda, moi drodzy. Dziękuję za oglądanie i życzę Wam wspaniałego weekendu, pierwszego weekendu nowego roku. Pozdrawiam, pa!